Siemandero, Emiraty, złote pałace i komnaty. Ale dzisiaj co? Ciemność już zapadła. O, fajnie teraz, bo będzie widać. Albo się zamknęło, albo się otworzyło. Dzisiaj bawimy się takim sprzętem cały dzień, ale że zapadł zmrok, to w końcu będzie można pokazać, co ten samochód wyprawia. A robi sobie jakieś tam swoje czary mary. Mam nadzieję, że za chwilę będzie można to fajnie pokazać. Dzisiaj jest środa wieczór, także reszta filmu będzie w piątek i wtedy wyjaśnię dokładnie, co można zrobić. Samochód jest w wypożyczalni na minutki, ale o tym więcej w środę. Nie przedłużam, tylko szykuję się na, kurczę, fajną niespodziankę. No zobaczymy, jak to wygląda, tak jak wszędzie indziej to będzie się działo. Będzie ciekawie, także zapraszam, zostańcie i koniecznie lajkujcie, bo mam wielką z tego radochę. Także do zobaczenia za chwilę.
No i dziękujemy Ci, SC Johnson, za taki bardzo miły pokaz. Także bardzo fajnie udało się. I teraz co? No do zobaczenia do soboty, albo w piątek wrzucimy wieczorem, albo w sobotę filmik z całego dnia, albo z kilku godzin porannych, jak to wszystko tutaj wygląda. Także zapraszam, zostawcie suba koniecznie. To nic nie kosztuje, a ja będę miał wielką radochę. No i co? Także do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.